Witajcie, jestem Farquad, to jest kolejny odcinek serii Przygód z Margonem. No to jest taki krótki, specjalnie, żeby wam pokazać awans na level 3-6. Dużo mi nie zostało. Kurde, jak widzicie, wybite są, więc troszeczkę może nam to zająć. Nie no, dużo nam to nie zajmie, kilka grup. Tutaj widzę, jakiś koleś lata pewnie i wybija. Wow, zakrzywiony pas, nie no, bijemy. Że w ogóle takie. Kurde, ten koleś już ja. O, jest grupa! <laughs> Pokażę wam, jakie jest skoksze. Tylko jednego. Celne uderzenie, drugie też celne. To jest kolejny, kolejny! Zdychaj! Yeah, awansowałeś na poziom! Kurde, nie kopiowałem. Dobra. Ja już kończę. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i na razie. Stanę sobie tutaj. Do namiotku wejdę. Nara.